Wiecie, co to oznacza? Nowy film. Siema. Koło jest w serwisie aktualnie, przednie, bo trzeba było wycentrować je i dodać jedną szprychę. Tu sobie pięknie rower stoi na środku pokoju. I jak będzie wszystko gotowe, będzie ta super pogoda, co wcześniej pokazałem, to naprawdę będzie mega materiał. Mam nadzieję. No. No, dziesięć minut temu przyszło koło z serwisu i się okazało, że trzeba było zaplot zmienić, bo tak jak podejrzewałem, był wątpliwej jakości, więc teraz sobie założyłem wszystko. Trochę smaru jeszcze widać. I pogoda coraz ładniejsza. Jeszcze trochę śniegu jest, ale mam nadzieję, że do jutra albo pojutrze będzie git i pojedziemy sobie na skatepark, jakieś triczki porobić. Dobra, Tomek leci no handera. Siema, mamy dzień drugi i lecimy na skatepark znowu. Póki co jeszcze jestem sam. Jest totalnie pusto. Nikogo nie ma. Może być Tomek. Ale skatepark wygląda ok. Jest cały suchy. Oprócz tutaj całe zalane, a niestety tu jest jumpbox, żeby można było się nabrać prędkości tam na wybicie, bo chciałbym popróbować sobie trójkę zrobić. Plan jest taki, żeby w tym roku ją wykoksić. Ogólnie to plan jest nauczyć się jeden osiem na flacie, czyli to, co przed chwilą próbowałem.
Siemano, wbił do nas Karol i Krzychu, który się śmiga na rowerku.
Elo. Dzisiaj nowy content.
Siema Krzychu.
Siema!
No.
Dzisiaj zaczynamy nowy odłam contentu.
A to, to chciałem do siebie na kanał wrzucić, <laughs> ale dobra.
Przepraszamy za ten.
No to nowy content na tymkowym kanale, no
Jeśli śledzicie nasz drugi kanał.
O, no dobra.
kurde, trzeba coś więcej.
Zapraszam też do Glass Boys T V. Jak chłopaki będą mieli rowery, to zaczynamy rozwałkę. I dzisiaj wlatujemy na opuszczony Urban Exploring.
Jak masz ten kask do wspinaczy, także jest git.
Co chłopaki?
Siemandero. Elo. E, ogólnie dosyć dobrze znam to miejsce. E, byłem tu parę razy. Wchodziliśmy na dach. E, jest to opuszczony internat e, pewnej szkoły podstawowej. Prezentuje się mniej więcej tak.
Mogę dać kąt inny kamery, nie?
Jeszcze dużo,
dziesięć lajków, kupujemy tą posiadłość.
jeszcze dużo, dużo jest z tyłu. A teraz będziemy próbować wspiąć się na jedną z tych drabin. Te, tutaj jest, tam druga jest dalej. Tutaj jest jedna.
Dobra.
W następnym odcinku postaramy się wejść do środka. To już na kanale wspólnym Glass Boys Vlogs.
Karol robi speedruna. No już internet nie jest w znakomitym stanie. O. Jest i dziura z krzesełkiem w środku.
Tutaj już wyjebane kiedyś było. Jest kłódeczka.
No. Są wulgarne napisy.
Są śruby.
Jest niestety zamknięte, ale obejdziemy.
Zamkor.
Zobaczymy. Miejscówka tak się prezentuje.
Tutaj chodźcie na chodź na dół, chodź
Tam pewnie sala gimnastyczna jest.
Tutaj napisałem L C dziesięć H trzy C L A O.
Ale zobaczymy, co tutaj się. Tu jakieś wejście do piwnicy prawdopodobnie.
To jest
Ciekawe, od czego są te górki ziemi. Hmm. Prezentują się naprawdę ciekawie.
Dobra, tak czy siak.
O, tu jest nawet boisko. Już trochę stare, ale brameczki są.
Ogólnie potem by dało radę, nie? Zobaczymy, czy dostaniemy dotyk.
Nie wiem, czy tam widać. Tu jest druga. Fajne, fajne. No tutaj wszystko, jakieś kłódeczki, te sprawy. Graffiti. Jak to w opuszczonych miejscach często się zdarza. Zobaczymy, czy coś będzie widać. Uff, może coś widać. Przekonamy się potem.
Dobra, zobacz, tutaj są otwarte.
Zamknięte.
Wybita.
Sprawdźmy tutaj.
Tutaj środek, chodźcie.
O, tam jest szyba wybita, więc sobie sprawdzimy, co jest w środku. No, nic, ale wygląda spoko.
To wygląda mniej więcej w ten sposób. Widoczek całkiem ładny. Może nie tam, ale tam. Tam domy. Dach jest całkiem duży. Jest całkiem wysoko, wam powiem. Ja coś jedzie, schylę się. No ja tutaj już po tym łaziłem. Jest to dosyć ślisko i stromo, więc będę raczej uważać. Mam nadzieję, że ten dach jest w miarę dobrym stanie i mnie utrzyma. Wygląda to dosyć fajnie. E, następnym planem jest jakby e, wejście do środka, ponieważ budynek jest całkiem duży. Zobaczcie tutaj ten cały dach i druga część. Huh. Tutaj jest całkiem też wysoko, a od ziemi jestem z jakieś też dobre dwadzieścia metrów. Bardzo fajne miejsce. Zobaczymy, jak będzie w środku. Fajnie by było jako pierwsi e, zwiedzić środek po prostu. Także z tej strony mówi do was Karol i czekajcie po więcej. Na razie.
Tutaj mamy drabinkę jakąś i zjeżdżalnię. Pozostałości po placu zabaw. Szczerze widziałem w życiu lepsze drabinki. Nie jest ona jakaś duża. Tak z metr czterdzieści ma. Ale jest zjeżdżalnia. Też wydaje się na małą. No już widać, że stara, cała zardzewiała. Tam chłopaki sobie idą. No ale tym ciekawe mnie te górki. Skąd one się tu wzięły? Chyba to będzie wszystko stąd. Nie wiem, czy coś jeszcze nagramy, bo nie ma tu nic bardziej ciekawego. No i to będzie chyba koniec wideo, więc zostawcie lajkersa, suba, z dzwoneczkiem oczywiście. No i na razie.